Co tam jest zrobione?
No to jest wydech na przelocie i w sumie to tyle. Mapa tylko pod osiągi, ale nic, nic, nic poza tym ogólnie.
Focusik ST! Weź tam machnij, że nic. Zagłuszyli! Ale o co chodzi, że nagle? Dobra, stary, wyszło 119,9.
No i elegancko. O to chodzi.
Elegancko. Jaki tam jest silnik? To jest 2.3, tak?
2.0.
A, 2.0.
2.0 EcoBoost, tak.
Okej, ale bardzo ładnie brzmi.
No, powiem tak, ja go ogólnie kupiłem już zrobionego na takim wydechu.
Aha.
I naprawdę, naprawdę jest ciekawie. Pomimo